Cześć, witajcie, witamy Was u Zakopca już w ostatnim nagraniu, chyba na ostatnim nagraniu związanym z dietą pani Ewy Dąbrowskiej.
Cześć. A to dlatego, że dzisiaj mój ostatni dzień. Hurra!
No, Gosia wytrwała, ja się poddałem, ale to też nie ze względu na to, że mi się nie chciało. Gosia wytrwała sześć tygodni.
No. Też mi się nie chciało, ale uparłam się, bo stwierdziłam, że, że no trzeba dopro- skoro podjęłam wyzwanie, muszę go doprowadzić do końca. Było ciężko, yy, bardzo ciężko chwilami, <laughs> ale ciekawe doświadczenie, bardzo ciekawe.
No, no właśnie, nawet dla samego takiego wyzwania, tak? Sprawdzić, zobaczyć, jak, jak organizm będzie reagował, jak my reagujemy, czy dajemy sobie radę z postanowieniami i tak dalej, to też warto właśnie przynajmniej z takiego powodu sobie tą dietkę zrobić.
Mm.
U nas pozytywne co może być z tej diety, tak byśmy chcieli powiedzieć.
No na pewno spadek wagi. Dużo, dużo fajniej się chodzi, kiedy nie ma tego bagażu z przodu.
No.
<laughs> Człowiek jest lżejszy, jest, jest, jest lepiej. Naprawdę jest dużo lepiej.
No. No tam właśnie bardzo dużo materiału, jak żeśmy przeglądali, czy filmów, czy jakieś tam dużo osób pisze na temat tej diety, to wszyscy, znaczy wszyscy, no większość pisze, że nie, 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 nie chodzi o spadek die- wagi, tak, przy tej diecie chodzi o bardziej o zdrowienie, ale tak naprawdę w pierwszym punktem, który wspominali, to zawsze ile schudł ktoś. Także to jest takie trochę na zasadzie, nie chodzi mi o wagę, ale schudłem piętnaście kilo, nie?
Bo to jest bardziej wymierne, wiesz, widzisz to, wiesz, zawsze możesz to skontrolować, gdzie stajesz na wadze, już wiesz, że jest mniej.
No. No.
A tak stan zdrowia, no to badania trzeba iść zrobić i tak dalej, i tak dalej. No.
No.
To jest bardziej skomplikowane. Więc zawsze na, na bieżąco się mówi, ile się schudło. <laughs>
No, u nas waga spadła do, do mocno, mocno spadła.
No ale też nie jakoś spektakularnie, no.
No ja wiem, czy nie. piętnaście kilo.
Schudłeś, a nie, bo ja tylko, ja tylko dziewięć.
No gdzieś koło piętnastu, no. Nie ważyłem się tak naprawdę na samym początku, co było błędem, ale w, po tej wadze, którą mniej więcej wiem, że miałem, to teraz ważąc osiemdziesiąt chyba cztery i pół było. Dzisiaj idziemy jeszcze raz kontrolować yy, tą wagę. No to jest sporo, to jest spory zjazd, zresztą spodnie lecą, trzeba szelki nosić, podwójne paski. No.
Nie, no to u mnie tylko dziewięć kilo spadło, ale to i tak dużo.
Zresztą Gosi też widać. Zresztą Gosi widać też, dzisiaj się ubierała, to po prostu widzę, ja wizualnie widać po prostu jaka jest różnica w wadze, nie? Także to na pewno jest duży plus. No zdrowotnie to tak, zdrowotnie to tak
Nie zauważyliśmy jakichś takich
nic, no. Ja tam liczyłem na to, że te plamy mi z twarzy gdzieś tam ze skroni tutaj, tak, z brwi, które mi się pokazują, znikną, łupież mi się zmaleje albo zniknie, ale to jakieś blizny, pieprzyki, to wszystko to po prostu jest.
żylaki, no niestety cały czas są. <laughs>
Skrzypienie bramy tutaj w tym W parku dla dzieci też nie zniknęło. Chodzą tam i z powrotem się tłuką.
No ale to niestety wymaga tłuszczu, na warzywach nie przestanie skrzypieć.
A no tak, dokładnie, musi być tłuszcz.
<laughs>
Także ostatni dzień dzisiaj gości i
Tak. I myślałam, że najtrudniejsze będzie brak kawy, ale brak kawy wcale się nie okazał najtrudniejszy. <laughs> Dosyć szybko organizm się zaadoptował do tego, do braku kofeiny. <clears throat>
masakra będzie z tym. Żeśmy, żeśmy sobie wybrali miejsce do nagrania. No, już? No, poszli.
Poszli. Poszli się bujać.
Do następnych gości chwila, chwila tego, co mówiliśmy?
Że myślałam, że myślałam, że najgorszy będzie brak kawy.
Co było najgorsze? No, a co było?
E...
Coś normalnego zjeść.
Tak, e, po prostu nie wiem, wyostrzył mi się węch i co za tym szło, e, smak i, i ślinotok. Przychodziłam koło jakiejś e, budki z jedzeniem albo restauracji i za, za, zapachniało mi to jedzenie, to po prostu aż mnie skręcało. Już po prostu oczami wyobraźni i jadłam to i, i przełykałam ślinę. To, to chyba było, to chyba było najtrudniejsze takie.
No,
I to, że w sumie nie jadłam, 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 jadłam i nie mogłam się nasycić.
no to prawda. Człowiek się mógł zjeść nie wiadomo ile, a po prostu tak nie, nie czuł sytości. I trzeba powiedzieć jedno, że hamburger czy burger z warzyw nie zastąpi burgera mięsnego.
Mięsnego.
I to jest taka prawda i nie ma co ściemniać, że jakieś burgery wegańskie to są zarąbiste, dużo lepsze od mięsnych, bo, bo to taka jest prawda. Znaczy lepsze są może, ale smakowo burger to ma być burger, tak?
Ale wiesz, weganie jeszcze mogą stosować fasole, mogą stosować inne rzeczy, których my na tej diecie nie, nie, nie byliśmy, nie mogliśmy stosować.
No. No. No wiem, wiem.
To też daje dużo, dużo różnych tych...
O. No ale właśnie podczas tej diety, wiesz, się, zastępuje się, tak?
Tak.
Mówi, że to jest tartar, czy tam jakieś różne nazwy takie z mięsnych wzięte, żeby po prostu, nie wiem, oszukać się, że jesz mielonego, tak?
Osz- oszukać.
Kot, kotlet, że jesz kotlet, tak? A to nie jest żaden kotlet, tylko to jest dalej warzywo i to jest jakaś pulpa tam i tego, także na pewno jest to wyzwanie. Jeżeli ktoś lubi różne smaki, no to jest to wyzwanie.
No.
No. Ale fajnie, dobrze, żeśmy to podjęli się tego. Myślimy, że to będzie też zachętą te, te filmy, które wrzucaliśmy dla innych, żeby spróbować.
Mhm.
Mieliśmy więcej materiałów, ale tak jak mówiliśmy w tych filmach pierwszych, nie mieliśmy energii w ogóle, chęci do tego, aby to robić po prostu i no,
No tak, w sumie takie fajne dni to te, te trzy ostatnie mam, gdzie, gdzie mam energię do... W ogóle mało śpię, kładę się późno, wcześnie wstaję.
no,
A tak to przez całe te sześć tygodni to ja po prostu wiecznie, wiecznie spałam. I się nie wysypiałam.
no.
A teraz po prostu godzina w pół do piątej, ja już oczy otwarte, nie mogę usnąć i już bym coś gdzieś poszła, coś robiła, a tu cisza nocna, nie wolno.
Hmm.
No. Na pewno osobom, które będą chciały podjąć się wyzwania, polecamy dobrze przygotować się wcześniej, czyli porobić sobie te zakwasy różne, kiszonki, yy, naprawdę przygotować się, bo myśmy mieli takie dni, że na przykład wstajemy rano i się zastanawiamy, co robić w ogóle, pustka w głowie, tak, przepisów mamy sporo, ale w ogóle brak chęci do wykonania, więc tutaj jest no, takie techniczne przygotowanie ważne, nie?
Kiszonki. Tak.
Żeby to mieć już wcześniej zrobione i też ustalone ewentualnie, nie? Co robić, jak robić.
No, do, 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 dobrze jest mieć ten jadłospis.
No, jadłospis, no.
Może na swój własny nie jest to problem zrobić swój własny jadłospis, ale chociażby nawet kwestia zakupów. Wiecie, co macie kupić, nie, nie psuje wam się to w lodówce.
No.
My niestety zmarnowaliśmy <laughs> całe mnóstwo szpinaku.
No, dużo, dużo rzeczy po prostu musieliśmy wyrzucać.
Bo w, nie, niestety nie było małych paczek, musieliśmy kupować duże paczki, nie przejadaliśmy tego.
No. Duże.
Ale też mentalne przygotowanie, nie, że a, muszę, dieta, jak ja wytrzymam te sześć tygodni, co ja będę jeść, przecież tylko marchewka i pomidory.
No. No ale myśmy się trochę męczyli. Trzeba szczerze powiedzieć, że myśmy się trochę męczyli z tą.
Tak, tak, tak.
Byliśmy pozytywnie nastawieni do tego podejścia, ale tak naprawdę no to znaczy dla mnie to nie było przyjemne ten cały okres. Jakoś tak, nie wiem, z, zmęczyłem go chyba. Ja tak myślę, że ja go przebiedzony.
No takie przebiedzone troszkę to było.
To pierwsze podejście dwutygodniowe było ok, natomiast to było takie, takie wymuszone. No taka, taka jest prawda w tej wersji.
No ale skończyliśmy, jest za nami.
No,
Nie wiem, czy się podejmę jeszcze kiedykolwiek sześciu tygodni.
zobaczymy.
Może, może jak, jak coś, coś, coś się wydarzy.
Tam dziękujemy, właśnie dziękujemy tym osobom, które komentowały, lajkowały.
Mm.
Zachęcamy nas właśnie do tego, żeby, żeby wytrwać. Same zaczęły to, dużo pozytywnych rzeczy tam napisały właśnie, co im pomogło, że się duże zmiany, włącznie z ustąpieniem jakichś tam chorób, objawów różnych. To bardzo fajnie. Kto jest, to trzymamy kciuki za ciebie, żebyś, żebyś to ogarnął, ogarnęła. No i żeby pomogło, tak?
Mhm.
Żeby to chodzi, chodzi o też efekt, żeby to pomogło, yy, czy fizycznie, czy psychicznie, tak? Niektórym może to psychicznie pomagać też. No. Także to jest nasz film po szóstym tygodniu.
Może jeszcze coś z wyjścia nagramy, bo teraz w sumie bardzo ważny etap właśnie przejścia na to normalne jedzenie, żeby nie, też nie zmaścić tego, co, co osiągnęliśmy.
No, no właściwie wagowo zobaczymy, jak to jest, jak to z tym powrotem jojo.
Nie, te dwa tygodnie, co zrobiliśmy w styczniu, no u mnie nie, nie przyrosła waga. Tam się wahało kilo w tą, kilo w tamtą, ale, ale w rezultacie to, to się utrzymało.
No, dość, dość się utrzymało. No.
Także pozdrawiamy Was. Trzymajcie się do następnego filmu. Oczywiście będziemy na, u nas na kanale U Zakopca tutaj wrzucać dalej materiały, przepisy, jakie związane ze zdrowiem, z żywieniem. Teraz jedziemy za parę tygodni do Domciu w góry.
No.
Będziemy w górach pod Giewontem i tam będziemy chcieli właśnie coś fajnego robić, nie?
No może się uda.
No, może się coś fajnego uda zrobić, także dziękujemy za lajka, za komentarz, no i subskrypcję.
I trzymajcie się.
Liczymy na subskrypcję, trzymajcie się i, i miłego dnia Wam życzymy.
Dacie radę.
Czy, cześć, pa.
Pa, pa.